Halo, halo, dzień dobry, Muszkinn z tej strony. W dzisiejszym odcinku z Phasmophobii podejmę się wyzwania,
Pozdro z TikToka od razu.
czyli będę chciał znaleźć ducha po dwóch dowodach. Mam ustawione, że są możliwe trzy, aczkolwiek na dwóch dowodach się zatrzymujemy.
Pozdro I T.
Głosy, które teraz słyszycie na odcinku, są to głosy i z TikToka, i z YouTube'a, ponieważ nagrywamy na live. Ze mną jest pan kolega, bardzo, bardzo, bardzo to nieładny nick, będę go musiał chyba zamazać w postprodukcji, bo jest to obraźliwy nick.
Siema YouTube.
Aczkolwiek jest pan Grzegorz.
Siema.
O, jest pan Grzegorz. No i dobra, jak wygląda sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że nie mam pojęcia, jak wygląda sytuacja. Na początku oczywiście trzeba rozstawić dowodziki. Bierzemy potrzebne sprzęciwo. Ja zawsze biorę zestaw startowy, kamerka, docy i numer do waszej matki. Żartowałem, ale pośmiać też się trzeba. Tak więc, nie przedłużając, odpalamy kamerkę i zaczynamy vloga w tejże koszmarnej lokacji.
X D D.
Mamusia spoko jest.
A, bo teraz będzie komentarze <laughs> słychać, ja zapomniałem o tym. Dobrze, a więc witam was w M T V Cribs. Muszkinn za kamerą zaprasza was na zwiedzanie tej upiornej lokacji. Czy w tej lokacji coś znajdziemy? No pewnie, że coś znajdziemy. I na pewno będzie to duch, który będzie chciał mi zrobić nieładne rzeczy. Zawsze muszę się hamować, bo to YouTube. YouTube bardzo restrykcyjny jest. Dobra, pan Grzegorz, wel brzydki nick, yy, już namierza pokój, żebym ja mógł zacząć dla was kręcić relacje na żywo.
Psikusa.
Pozwiedzajmy razem z panem. A gdzie są bezpieczniki?
Włączyłem akurat.
O! Dobra, ja od razu sobie odpalę tryb nocny, bo może gdzieś orby będą z buta. Aczkolwiek raczej bym w to nie wierzył. Czy tutaj coś? Tutaj nic, ale fajne są te motywy świecących słoiczków, bo nawet jak macie zgaszone światło, to daje to pewien widok na sytuację.
Boże, jaka wilgoć na ścianach, chłopie, zaniedbałeś mieszkanie.
No, zaniedbałem trochę te mieszkanie, ale spokojnie, przyjdzie Bob budowniczy i zawsze da radę. Dobra, szukamy orbów. Orby są? Orby nie są. Czy pokój znaleziony, panie kolego?
Będzie u góry raczej.
No to bardzo niedobrze się składa, ponieważ do góry nigdy się nie powinno wchodzić. A, a dlaczego się do góry nie wchodzi? No bo potem trzeba z tej góry zejść. Jest, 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 jest. Jest, mamy.
Mamy, mamy. Oj, nie tak. O, tak pięknie, orby ustalone.
I u góry.
Tylko muszę sko- skoczyć. Aha, po wędzidełko muszę sobie skoczyć. Krucyfiksa. Raczej kurcyfiksa, jak ja to mówię. Teraz tak, trzeba znaleźć miejsce do huntów. Czyli albo kryjówkę, albo po prostu miejsce, w którym będziemy się ganiać duchem.
K U R C Y F I X.
Kurcyfiks, tak jest, kurcyfiks, docy numer dwa i wędzidełko wraz z zapalniczką. Tak jest, mamy zestaw podstawowy małego obszczuromajtka, ale nic nie szkodzi. Każdy się kiedyś bał. Ja na przykład się bałem, że będę kiedyś nagrywał na YouTube i co? I nadal się boję. Gdzie był pokój? Tu był pokój.
Tutaj.
Ty płaczu, ty zostaw te gadzidło.
Nie idzie dać na sufit gadzidło? O, no teraz jest oświetlone wszystko. Tylko kamerkę ja bym sobie przestawił. O tu.
Masz tego. Tak.
Event, event. Mamy, mamy pierwszy evencik. Dzień dobry. Miło, że nas odwiedziłaś. Aczkolwiek ja bym cię chciał zobaczyć na docach na przykład. Wtedy by było o wiele przyjemniej. Jest, mamy, mamy docy. Jest to mały, ni- mały, mały, mały ninja.
Artur, przyszykuj kadzidlo.
Projektor doc zaznaczamy. Pierwszy dowód znaleziony.
Orby są?
Orby. Już patrzymy, czy są orby.
Pierwszy raz docji dzisiaj.
Ty, a ja krucyfiksa nie ustawiłem.
Klekotek.
Red room, red room.
Mara, Mara może być.
Mara. I co przyjdzie Mara? Imię wymara. O kurde.
A jednak ma- nie mamy jej.
Spalił. Krucyfiksa spalił. To już nie ma żartów. Zaraz będzie hunt. Odra...
Zrób zdjęcie.
No ja już wyszedłem z domu, co ty? Co ty, co ty, panie kolego, przecież jak on mi spalił krucyfiksa od razu przy, przy nogach, to czy ja będę w domu siedział?
A.
Duszek się wkurzył.
Ty, ale ostro poszedł. Ty, ty masz
Jakiś agresywny się trafił.
czterdzieści procent psychy.
Ja nie mam psychy.
Ale ja jestem debilem.
Czemu?
Ja tą kamerę ze sobą zabrałem.
Agresorek haha.
Boże święty, alleluja. Coś ty, Muszkinn, zrobił. Dobra, ja bym na twoim miejscu przyszedł i wziął tabletki.
X D D D.
A gdzie ty masz drugiego kurcyfiksa?
Nie wiem.
Jak, jeden był?
E, Nie, są tu dwa.
A jeden spalony, tak?
Boże chłopie, wypij kawę i się obudź.
<laughs> No.
No jeszcze ma...
Tak, kawa to jest mus. Dobra, to ja biorę jeszcze jedno wędzidełko w takim razie i idę tą kamerę zostawić. Czy mamy jakiś drugi dowód? Czy nie mamy?
Jak na razie nie.
A kryjówki gdzieś mamy?
Bo jakieś tam są.
No, tu nie ma. Tu nie ma. Ty, no nie ma kryjówek. Event. Ale był klekotek. Ja słyszę radio, czy mi się wydaje?
Yy, sprawdź spiryta. Może być
Ty, radio odpalił.
trójka. Ty, on tu stoi.
Drugi spalony.
Był dziwek jak duch S E S R I pozdro.
Dobra, drugi spalony. Nie wiem jak ty, ale ja idę zeżreć tabletki, bo zaraz będzie hunt na, na twarzy. I to nic dobrego się nie, nie wydarzy.
No.
A był już dźwięk klekotka, był. Ty ma...
A idź se zrobić kawę, bo aż mam ochotę na taką.
Co?
Ty, a ty masz zero psychy ogólnie, wiesz?
Ja nie mam psychy.
No, w ogóle zero. Dobra, ale my, po...
To źle.
my potrzebujemy drugi dowód. Ja bym chciał, żeby to był Deogen. Dlaczego?
Paecha szybko spada.
Bo on może mnie gonić i całą noc, a i tak mnie nie złapie. Ale nie mamy niestety drugiego dowodu. Dobra, a ja mam ile?
Musimy...
czterdzieści, to ja jedno zjem. Dobra, jedno zjem i idziemy szukać dalej dowodów. U V K jest wzięta, Spirit jest wzięty, to jest wzięte, K jeden jest wzięty. Czy jeszcze coś możemy wziąć? No możemy wziąć, a w sumie nie, kamery.
A U V na tym radiu?
Idę zobaczyć. Masz rację. Dziękuję za podpowiedź. Wędzidełko do ręki. I uwaga. Ale coś taki agresywny ten duszek, bo mocno popalił te wszystkie kurcyfiksy. Ej, jest U V K.
Do której planujesz streama?
No, jest ufałka.
Goryo, Zmora i Phantom. Teraz musimy zgadnąć, kto to jest. Goryo, Zmora i Phantom. To jakie oni mają umiejętności?
Agresorki najlepsze.
Phantom. A, Phantom prawie go nie widać. Zrobienie zdjęcia Phantomowi sprawi, że tymczasowo zniknie. Yy, Goryo.
Aha, ale że ignorujesz.
Goryo zwykle widoczny jest przez aparat tylko wtedy, gdy w pobliżu nie ma ludzi. Rzadko widuje się je z dala od miejsca śmierci. I? I ostatni? Mora. Ja idę chyba znaleźć kryjówkę, wiesz? Bo czuję, że zaraz...
Kryjówka jest... Tutaj u góry jest kryjówka.
A ja mam pomysł, jak sprawdzić ducha bez ryzykowania. Yy, do której planuję streama? No pewnie do dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. Mam pomysł.
Agresorek w dupcył korki.
Dupcy ukorki. Ja bym to zrobił tak. Teraz patrzcie to.
Jak?
Wezmę sobie trzy kamerki
Chyim ciekawe.
i ja ciebie wyślę.
Nie no no bo chciałem jeszcze z tobą pogadać na temat serwera.
Ja cię wyślę na hunta i będę przez kamerę obserwował, co się dzieje. Dobry pomysł?
Może na odwrót?
Nie. Dobra, tu jest.
Hantuję, hantuję, hantuję. Czekaj, hantuję.
I co? Jak? Ale ci kopa do dupy zasadzę zaraz. Ale. Palił coś.
Ha ha ha, młody dobry jest.
Krucyfiksa pewnie.
No, ostatniego. Dobra. Teraz musimy wyczaić, co to jest za duszek. Wątpię, że od razu zgadniemy, ale kto nie ryzykuje, Kubusia nie pije. Kamerę wydupcył. A ty hunta nie masz?
Nie.
Kamera leży do góry dupą. O. W pokoju. Widziałem dowód, ale nie zaznaczam go.
A ten trzeci, co miałeś sprawdzić, co robi?
Ok?
Jak? No dobra.
Bo ja widziałem trzeci dowód, ale ja go nie będę zaznaczał. W sumie teraz go nie widzę, ale przez chwilę go było widać. A ten trzeci, co miałeś sprawdzić, co robi?
Duch nie dowód.
Ty. On se z kamerą chodzi?
Wy, wywalił kolejną.
Dawaj strzelaj w któregoś szans.
Dobra, idziemy. Ty masz kadzidło? Masz, dobra, idziemy.
Mam.
Chodź.
A ja też mam iść?
Bawi się dziecko.
Idziemy razem. No.
Nie no, ja chciałem poczekać.
Tak. No i pijesz ty, czy ja mam pić tabletki?
No ale co mi to zmieni, jak że ja wypiję tabletki, jak i tak mam z tobą iść? To jak będzie hunt, to i tak będzie hunt.
Dobra, chodź, idziemy, schowamy się i przeczekamy.
Zostaw te dziecko w spokoju.
Przeczekamy tamto.
No ale to jak będziesz obserwował ducha, jak przeczekamy?
Normalnie.
No to lepiej jak ty się schowasz, a ja będę obserwował, co duch robi.
Kto to dołączył? Jakiś har... Ha... Hamereczek.
Dobra, najwyżej zginę, walę to. Dawać. Ty masz dwa kadzidła?
Ta, ja mam.
Dobra, idziemy.
Też to ci mogę dać.
No, możesz mi dać jedno, bo ty się schowasz szybciej. A ja się może z nim poganiam. Dobra.
I teraz chodź tutaj.
Tu, tu jest.
A nie, tu pewno.
Ja mam. Nara.
A no.
Nie no, teraz Hunta raczej nie wydupi.
Czekaj. Zaraz może być.
Dziecko się pobawi w berka ze starszym kolegą.
Patrzę, czym druga.
Dobra, to ja idę, bo w sumie ja mam dwa kadzidła. Ja mogę jedno spalić, żeby uciec.
Hanci, Hanci, Hanci. Hanci.
Poczekaj jeszcze chwilę.
Chodź tu. Za chwilę będzie hańcił.
Zostaw otwarte. Kurde, ja się cykam trochę, bo ja nie wiem, skąd on mi wybiegnie.
Gramy.
Dobra, ja se poczytam o duchach w tym czasie. Teraz tak, dowody. Fantom, Zmora i Goryo. Zwykle widoczny jest przez aparat, gdy w pobliżu nie ma ludzi.
Trzeba zobaczyć, czy to nie jest Santa. No i wypieprzył.
Rzadko widuje się je z dala od miejsca śmierci. A gdzie jest ta zmora? Tu jest zmora.
Smora.
Zmora osłabia swój cel przed atakiem. Krzyki zmory można czasem zarejestrować przy użyciu mikrofonu parabolicznego.
Zostaniesz, czy idziesz po mikrofon?
Zostanę, poczekam. Nara. Ale będzie imba zaraz, uważaj.
Ja jestem już po, poza domem, więc wiesz. Można zaatakować. <laughs> Nie wiem. A, bo korki wypieprzył. I przez to.
O, agresorek się budzi.
Jak wypieprzy korki, to wszędzie jest para.
Aleluja. Aleluja. Witam cię, Karmek.
Witam.
Aleluja. Aleluja.
Żyjesz?
Jak klekocze.
Paliłem wszystko.
Nie wiem. Chyba nie.
Paliłem, paliłem wszystko w cholerę.
Text green game over.
Spacerki w te i we w te.
Dobra, pochancie, pochancie. I co obstawiamy? Obstawiamy zmorę? Czy co?
No, chyba.
A czemu o, o... A, zero psychy mamy oboje. Ale pytanie za sto punktów, czemu on... Ty otwierałeś te drzwi, czy ona otwierała te drzwi?
Ona.
Ale czemu otwierała drzwi?
Siema. S M.
Zmora Gamora.
Nie wiem.
No bo skoro ty nie miałeś nic w ręce, to skąd ona wiedziała, że ty tam jesteś?
Może zauważyła, jak korytarzem szłem. Jak szła.
Szkoda, że tu nie idzie nagrania zobaczyć.
No.
Czyli co, obstawiamy, że to jest zmora.
Dobra, czytamy porę. Dobra, to jedziemy.
Zmora, tak?
No.
Często bywa, że duch otwiera drzwi od szafy.
Dobrze, ja zaznaczam zmora i wydaje mi się, że to będzie zmora, bo mi się wydawało, że widziałem orby. Wynik gry?
I mi- mimik.
Zmora. No i proszę bardzo. Jest duch znaleziony po dwóch dowodach.
Przecież tyle.
Aczkolwiek no nie jestem usytas, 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 usys, X kurwa D.
No i kurde, kość.
<laughs> U, usyty, usatysfakcjonowany.
Brawo.
O, to chciałem powiedzieć.
W W W W W W W W.
<laughs> Nie macie tak?
X D.
Usatysfakcjonowany.
Dobrze, a więc drodzy widzowie, w tym odcinku to by było na tyle i widzimy się w następnym. Muszkinn.